Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym drapingu, w kolejnym odcinku na kanale Trolla, a dzisiaj w roli głównej zodiaki, cztery różne kolory, cztery różne żywioły. Mamy ogień, mamy ziemię, mamy też powietrze i ostatnia jest woda. Takie cztery zdrapeczki mamy dzisiaj i na deser, na dokładkę dołożymy sobie super linię i tą zdrapeczkę będziemy drapać jako ostatnią. Zaczynamy od żywiołu ognia. Tylko drapaczek znajdę. O, mam tutaj jakiś. Przybliżymy, żebyście to lepiej widzieli. I tu oczywiście szukamy symbolu gwiazdki albo symbolu księżyca. Księżyc nam daje pomnożenie wygranej raz dwa. No dobra, troszkę musimy tutaj zrobić miejsca sobie. I możemy zaczynać drapanko. I tak, zaczynamy od wygranej. Mamy wygraną sto siedemdziesiąt złotych, tylko że nie znalazłem symbolu jeszcze. <laughs> Poczekajcie. O, mamy portyk. Ale ja to jestem dobry asior. Kolejny symbol to konik morski. Też nam premii nie daje. Sputnik. Premii brak. Lira. Jednorożec. Kompas. Taki piękny, malutki żółwik. Flamingo. Mamy też teleskopik. Półmetek zdrapki. Parasol. Naczynie też nie ma. Chmurka. U F O. Mamy słońce, ale słońce nam premii nie daje. A, krabik. Delfinek, piękny. Kotwica. Syrenka. Jeszcze dwa symbole. Planeta i ostatni to Misio Pisio. I pierwsza zdrapeczka idzie do kosza. Okej, no to zaczynamy drapanie z żywiołem ziemia. Kotwica nie ma. Jest gwiazdka. Juhu! Mamy wygraną, kochani, mamy wygraną. Tadam! Odkrywamy gwiazdeczkę. Co ona nam tutaj kryje? Dyszka. Dobra, trzeba się cieszyć, mamy dyszkę. Fajnie. Portyk. Planeta.
Konik, flaming i kompasik. Nie ma jeszcze wygranej drugiej. No ale ja coś czuję, że tutaj ta gwiazdka chyba jeszcze jedna będzie. Nie wiem, tak jakoś mi się wydaje. Naczynia, e, naczynie, naczynie, tak, naczynie. Statek, ziemia, krabik, delfinek i parasol. Teleskop, lira, miś, chmurka, jednorożec, syrenka i ostatni symbol to żółwik. No nie, mamy tylko jedną dyszkę, albo i aż dyszkę. Kolejna zdrapeczka, powietrze numer dwadzieścia z paczki. I zaczynamy od chmurki. Konik, żółw, rakieta, teleskop, miś, U F O, hmm. Kotwica, flaming, parasol, słońce, lira i planeta. Nie ma, nie ma, nie ma. Krabik, naczynie, delfin i jeszcze cztery. Sputnik, syrena, portyk i ostatni to kompas. Niestety drugi pustaczek. I ostatnia zdrapeczka z serii Zodiak. Woda. No zobaczymy, może tu. Portyk, kotwica, parasol, miś, lira, teleskop, słońce, delfin, żółwik. Nie ma. Naczynie, syrena, konik, krabik, kompas. I jeszcze sześć symboli. Sputnik, planeta, gwiazda! Mamy wygraną! Juhu! Czyli dwa do dwóch dzisiaj. Dwa pustaki, dwa trafione. Mamy jeszcze ziemię, statek i jednorożca. No dobra, odkrywamy tą drugą gwiazdę. Czy tu będzie dyszka, czy coś? Może tyci, tyci lepiej. Uwaga, trzymajcie kciuki. Dyszka, dali dyszkę. Czyli mamy dwa do dwóch. dwa do dwóch, dwa pustaczki, dwa trafienia. Fajnie.
No ale tak jak jeszcze obiecałem przed, zanim zacząłem drapać, mamy jeszcze super linię na dokładkę i szybciutko spróbuję zdrapać, żeby to aż tak długo nie trwało. Mamy tak, piłeczkę i diament. Piła jest, diamencik, piłka. I tutaj są jeszcze dwie piłeczki. No i pięknie zaczynamy. Cztery symbole odkryte. To byłoby na tyle. Diamenciki chyba też odkryłem. Znaczy tylko był jeden. No dobra, dwa kolejne symbole to moneta i krabik. W ogóle chyba trochę oddalę kamerę, żebyście to lepiej widzieli. O, tak będzie git. Monetki szukamy i krabiki. Krabik mamy tu. Drugi. Monetka. Dobra. To byłoby na tyle. Korona i sakwa. No to szukamy, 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 szukamy. Hmm, tu mamy sakwę jedną i drugą. A korony nie ma. O, i tu jest trzecia. Ok. Korony nie ma ani jednej. Nie. Może troszkę jeszcze oddalimy. Tak pyci, pyci. O. Dobra. Mamy parasol i słonik. W ogóle muszę wziąć inny drapak. Ten drapak mnie normalnie zniszczy zaraz. Okej, może ten będzie lepszy. Mamy parasolkę. O, ten to tak. Druga. Trzecia. I mamy też tutaj słonika jednego. Dobra. Ok, kolejne dwa symbole. Motylek i dzwon. Ty, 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 ty. Dzwonki mamy jeden, drugi, fajnie. I to byłoby na tyle, kochani moi. Nie mamy motylka ani jednego. Dobra, dwa kolejne symbole. Arbuzik i leżak. Mamy tu dwa obok siebie, fajnie. Arbuzik i leżak w jednej linii. Mm, tutaj już nie będziemy nic mieli. Tu mamy leżak, arbuzik i to byłoby na tyle. O, tu mamy jeszcze jeden leżak, fajnie. Półmetek zdrapki za nami. Biedrona i popcorn.
Ani popcornu, ani biedronki, ale lipa. Niedobrze, niedobrze. To mi się nie podoba. Kolejne dwa symbole. Łódź i kości. <laughs> Kości są. O, i tu nam brakują tylko klapki do linii. Oj, oj, oj. Kości. Mm, I tu mamy też kości, dobra. Chyba niczego nie pominąłem. O, jest łódź. I tu nam brakuje tylko rowerek do linii. O, arbuzik ominięty. Dobra. Jeszcze sześć symboli. Okulary na pewno będą. I podkowa chyba też będzie. I ti, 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 ti. Ok, tu mamy okulary. Tu mamy podkowę. Mm, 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 okularki. Tu nam brakuje tylko i wyłącznie cytryna do linii. Okulary. Tutaj klapki brakują. A i podkowa jest kolejna. Okulary, klapki, okulary. Tu są okulary. Dobra. Cztery symbole. Uwaga, uwaga. Czapka i ptaszek. Czapka jest. Druga. Ptaszek. I to byłoby na tyle. Dwa symbole. Odkryjemy pojedynczo. Serduszko. Mamy jedno. Tu brakuje nam cytrynka. I ostatni symbol, uwaga, uwaga, to tęcza. Uwaga, uwaga, bo tęczy to było dość dużo. I ostatni symbol, słuchajcie, daj nam linię. Mamy linię tutaj, ale fajnie. Jest linia. I tu jest druga tęcza. I tak, rowerka nie ma na pewno. Cytryna, gwiazdka, klapki też nie ma. Klapki, cytryna, gwiazdka, klapki. No dobra, mamy jedną linię, ale szczęście, kochani. Ostatni symbol, <laughs> emocje do końca były, super. Odkrywamy naszą wygraną. Piątaczek, czyli tyle, ile ta zdrapeczka kosztowała. No i super, <laughs> ja tam się cieszę. Na pięć zdrapek mamy trzy trafione, także bilansik całkiem dobry. Kochani, ja już Wam dzisiaj dziękuję i oczywiście czekam na Wasze łapki w górę, komentarze i zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się, hejka, pa pa!